Hello?
Bo robimy to, pajacu.
Bo ja nie wyszłem, już za późno jest.
Jesteś zjebanym zjebem, pierdolonym.
No mówiłem, że was nie O, look at.
Się nawalam.
Eee, jestem na minie!
To tam, Mordini, co się stało?
O, siema! Ten nie.
Ej, czemu mi nie działa?
Ej, ej, czemu oni są tam? Wytyfy!
What the fuck?
Ej, czemu ich zrespiło nie tutaj?
Co jest, kurwa?
Wytyfy, ziomeczki, co się stało? Ej, słyszycie mnie?
Co stało?
Ej, każdy dawaj na okno.
Oni mają cheaty chyba!
Ej, chodź, dawaj, idziemy zobaczyć, co się stało tam!
Co się odjebało, kurwa?
Co się stało?
Ja pierdolę!
Wytyfy, czemu wy jesteście już tutaj?
Co się kurwa? Krok się zabił, debil.
Serio?
Tak.
Ja też.
Mm, trudno.
Kaziowi nie zadziałało, ale wam chyba tak.
Mi działa?
Tak, ja jestem.
A ja?
Jesteś. Tak, jesteś, jesteś, ale jesteśmy zbugowani.
Patrz, ok.
Ej, no nie możemy się ruszyć!
Kucaj, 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 odbuguj się!
No nie mogę!
To strzelaj!
Ej, zbugrzyli się! Co jest? Cie...
Where are you, guy? Man, where are you?
Wow, gdzie ja jestem, widzowie?
Whoa, whoa! Whoa, where are you? Oh, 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 what the fuck, what the fuck? What the fuck momento?
Kurwa!
What, what the fuck momento? Wow!
Co się dzieje? A, zabili mnie.